Już przypominanie sobie tego filmu sprawia, że chce mi się cofnąć. Co za chore gówno. Film Substancja opowiada o pewnej już schodzącej ze swojego piedestału gwieździe, która prowadzi pewien fitnessowy program w telewizji. W tą rolę wciela się właśnie Demi Moore, która nie może oczywiście pogodzić się z tym, że czas przemija, jej uroda przemija, no ale nie może nic z tym zrobić. Do momentu, aż ktoś proponuje jej pewną substancję, która ma sprawić, że będzie ona znowu piękna i młoda. Jednak nie jest to taki zwykły eliksir młodości. Można powiedzieć, że jej młodsza wersja wyjdzie z niej samej, ale cena tego wszystkiego może być bardzo duża, jeżeli się nie stosujesz do pewnych zasad. No a przecież to jest film, więc wiadomo, że bohaterka będzie musiała to spieprzyć i do tych zasad przestanie się po prostu przystosowywać. No i wtedy się zacznie. W życiu każdej osoby, która lubi oglądać filmy, zdarza się taka sytuacja, że ktoś wam mówi: stary, zobacz ten film, to jest dopiero chore gówno, to jest w ogóle porąbany film, jak zobaczysz, to ci łeb po prostu eksploduje, no takie porąbane rzeczy się dzieją. Później sobie to oglądacie i mówicie, już gdzieś tam nastawieni tym, że pewnie będzie jakieś przegięcie, ale sobie myślicie, dobra, później obejrzeliście, mówicie, dobra, wcale nie było takie złe tam. Terrifier jakiś tam, wiecie, tam Cannibal Holocaust, serbski film, wszystko to łyknąłem, nic mnie nie jest w stanie jakby obrzydzić, zaskoczyć w kwestii takiej. Ja, słysząc o filmie Substancja, bo on był pokazywany na różnych festiwalach, znajomi to oglądali, pisali w internecie, gdzieś tam ten, mówię sobie, to pewnie będzie taki przegięty film, ja nie jestem fanem jakimś goru, pewnie będzie przegięty, pewnie trochę tam mi się, nie wiem, w brzuchu poprzewraca, ale bez przesady, łyknąłem te inne rzeczy, to też łyknę. Ale to jest tak, kurde, obrzydliwy film. Naprawdę ja się nie spotkałem jeszcze, może nie mam takiego doświadczenia, bo tak jak mówię, nie jestem fanem goru, nie oglądam wszystkiego i tak dalej, każdego body horroru, jaki tylko się pojawi gdzieś tam na rynku, ale to jest tak obrzydliwy film, już od samego właściwie początku i od samej jakby koncepcji tego, że mówię, nie, ja nie dam rady z tym filmem, nie, ja się poddam, po prostu ten film, ta obrzydliwość na ekranie po prostu mi to wszystko przyćmi, o czym ten film miałby mi opowiedzieć, no nie będę się potrafił skupić. Na szczęście tak nie było. Na szczęście tak nie było i ten film poza tymi obrzydliwościami, którymi jest tak sławiony, ma jednak coś do przekazania. Jest to przekaz dosyć prosty, dosyć jasny i klarowny, ale mimo wszystko broni się on. I to mnie chyba najbardziej zaskoczyło.
Poza tym, co zaskoczyło mój żołądek. Film poza warstwą obrzydliwości staje także na nogach swoich bohaterek. Demi Moore jako Elizabeth oraz jej młode alter ego, czyli Sue, w którą wciela się tutaj Margaret Qualley, dają tutaj popis aktorski. I chociaż mamy tutaj chociażby takiego Dennisa Quaida, który też potrafi być na swój sposób przerażający, to jednak na nogach tych dwóch aktorek stoi ten film, a są to naprawdę mocne i zgrabne nogi. Fenomenalnie zagrane, a pani reżyser, która wcześniej zrobiła też świetny film pod tytułem Zemsta, robi z tego filmu taki swoisty bigos, wrzucając po prostu co tam akurat w lodówce było i co się jeszcze nie zepsuło, a nawet jak się zepsuło, to też możemy to wrzucać i mieszając w tym garze robi taki swoisty horrorowy przysmak, który czasami wania zgnilizną, ale nie na tyle, żeby się zatruć. W ogóle to rozdwojenie naszych postaci jest tutaj świetnie według mnie ograne. No bo mamy tą Demi Moore. Demi Moore jest tutaj fenomenalna. Aktorsko po prostu zmiata. Chociaż w mojej opinii Demi Moore nigdy wybitną aktorką nie była. Wybaczcie, jeżeli ktoś był fanem jej talentu aktorskiego, ale mnie ona nigdy specjalnie, nawet w swoim prime, kiedy była naprawdę wielką gwiazdą, jako aktorka nie przekonywała. Dla mnie zawsze to była aktorka typu Girl Next Door, oczywiście z czasem coraz starsza, no to grywała, kurde, no co ja ją pamiętam, Aniołki Charliego, czy czegoś tego typu jakieś występy dziwaczne, no nie przekonywała mnie ona też w swoim późniejszym etapie kariery, ale w tym filmie jest ona po prostu znakomita. Margaret Qualley, no ja, co właściwie jest jakiś film z Margaret Qualley, to ją tutaj chwalę i tutaj też ją muszę pochwalić, jako ta, powiedzmy, młodsza wersja, no ale właśnie, czy do końca to jest ta sama osoba, czy to jest to wszystko, to jest pytanie, które jest tutaj często w tym filmie zadawane. I jest to świetnie rozegrane. I początkowo wydaje się, że tak naprawdę fabuły tego filmu to może być na 5 minut. No bo okej, kobitka jest starsza, już nie jest taka popularna, bo po prostu czas przemija, jej uroda przemija i tak dalej. Pragnie ona być kimś innym, kimś młodszym, nowszym i tak dalej. No i dostaje taką szansę, ale oczywiście to musi pójść w złą stronę. No i wydawało mi się, że to tyle tej historii. To tyle będzie tej fabuły. Ale jednak, kurczę, nie. Tutaj jest naprawdę to dobrze ograne, chociaż ten główny motyw, motyw przemijania, motyw tego, żeby pogodzić się z tym przemijaniem, że ono jest naturalne i Próba walki z tym może skończyć się wręcz tragicznie. No jest to jasny, klarowny przekaz, który w dzisiejszych czasach myślę, że jest bardzo aktualny. Substancja zdobyła Złotą Palmę w Cannes w kategorii najlepszy scenariusz. I chociaż może sama historia nie jest jakoś mocno odkrywcza, w sensie jej przekaz, to jednak scenariuszowo jest to naprawdę świetnie zrobione i aż się zdziwiłem, że w Cannes docenili właśnie taką produkcję. Ale może kogoś to zdziwi, ale ja nie mam jakoś specjalnie dobrego zdania na temat nagród rozdawanych w Cannes ostatnimi czasy. Więc substancja na pewno nie będzie dla każdego, ale jest to kolejna ciekawa po prostu produkcja. Inna, odchodząca od tej sztampy, którą po prostu zalewane są kina i streamingi. Ciekaw jestem, jak dużo osób ze względu chociażby na Demi Moore kiedyś sobie ten film odpali, nic o nim nie wiedząc. Ciekawe, czy wytrzymają te 40 minut. Chciałbym taką twarz kogoś zobaczyć. Kurde, może ja to żonie kiedyś puszczę, jak wyjdzie już na streaming. Ona nic o tym filmie nie wie. <laughs> Dlatego dla filmu Substancja w mojej opinii może być tylko jedna ocena. Bo Substancja to obrzydliwie pyszny film.
Fucking delicious.
W filmie to nie jest takie obrzydliwe jak często w horrorach, że wiecie, komuś tam flaki wyrwą, jak w tym, jak w na przykład Terrifierze, wyrwą flaki i tam, nie wiem, zawieszą je i jeszcze będą kręcić się jak hula hopem czy coś. Nie, no tutaj to jest taki body horror, taki, wiecie, ciała są rozrywane, to wszystko jest takie kleiste, maziste, brudne. Jeżeli jesteście wrażliwi na takie rzeczy, to nie... O Jezu, to tam jest tak dużo takich scen, jak myślicie po tej pierwszej, powiedzmy, po tych pierwszych pół godzinach, że a dobra, ja już wiem, czego się mogę tu spodziewać, już mnie nic więcej nie zaskoczy, no to im dalej w las, tym się dzieją większe obrzydliwości, odpadające uszy, wyrywane zęby, paznokcie. Masakra. No masakra totalna się dzieje na tym ekranie, ale jednak pod tym wszystkim jest ciekawa historia, przede wszystkim fajnie zagrana, bardzo ładnie zrealizowana. Ten film jest dobrze zrealizowany, ale nie może ładnie, tak jak właśnie bym powiedział, bo wręcz tak odpychająco. Ale specjalnie taki jest zrobiony i taki ma być i tak to miało wyglądać i wygląda to w swojej niszy, <laughs> w swoim tym piekiełku wygląda to znakomicie. Ale jest to przeobrzydliwy film. Zróbcie sobie, nie róbcie tego co ja, czyli nie jedzcie obiadu przed filmem i nie kupujcie nic sobie na salę kinową. A akurat na sali kinowej nic nie jadłem, bo zjadłem <laughs> obiad właśnie przed filmem i to był big mistake, big mistake. Jak nie jestem brzydliwy, mogę sobie, wiecie, jeść popcorn i oglądać jakieś tam horrory czy coś, to nie róbcie sobie tego. Nie róbcie tego błędu, nie popełniajcie <laughs> tego błędu. Także dziękuję, moi drodzy, dajcie mi oczywiście znać w komentarzu, czy wasze żołądki wytrzymały na filmu Substancja, jeżeli go widzieliście. I to tyle na tą chwilę. Kłania się Ormando. Do następnego. Cześć. Jezus Maria, mam te obrazy przed oczami. <laughs> Czy one kiedykolwiek znikną?